Chwilę złapać oddech. Marcin, teraz kolej na Ciebie. Dlaczego zdecydowałeś się na współpracę z nowym bookmacherem, który dopiero się rozpędza, a nie z dużą, renomowaną firmą?
No tak jak tutaj prezes wspomniał, <clears throat> e, bardzo duża, e, że tak powiem, duże, bardzo duże pole do, do działania. E, Pierwsza rzecz to bardzo ważna, to to, że będę miał szansę wypowiedzenia się, będę miał szansę powiedzenia wielu rzeczy, będę miał szansę opowiadania o tym, co się działo przez dwanaście lat w N B A. I najważniejszą rzeczą dla mnie będzie to, że to ja będę narzucał i mówił to, co ja chcę, a nie będę miał coś narzucone z góry. Ci, co mnie znają, a, a zna mnie tutaj większość tej sali, to, to, to ludzie wiedzą, że jak mam szansę wypowiedzenia się, to, to mówię ciekawe rzeczy. Te filmy, o których tutaj prezes wspomniał, które będą powstawały na YouTubie, te filmy, które będą powstawały na social media, myślę, że będą to filmy ciekawe. Również będą e, <clears throat> dużym takim doświadczeniem dla mnie będzie opowiadanie i, i e, bycie takim ekspertem, w, postawienie siebie w roli takiego eksperta właśnie, który mówi o meczach. To będzie coś nowego dla mnie, aczkolwiek bardzo ekscytującego również. No jedyny taki segment, który bym powiedział, że na pewno będzie śmieszny i, i będziecie się ze mnie śmiali, to jest ten segment sędziowski, ponieważ e, totalnie nie umiałem się, e, nie wyobrażałem sobie mojej osoby w roli sędziego, ale myślę, że będzie śmiesznie i e, na pewno na tym każdy skorzysta. Ja byłem zawsze, starałem się być zawsze miły dla sędziego, ponieważ wiedziałem, że jak będę zawsze tym, tym złym, opryskliwym, to, to zazwyczaj się to dla mnie e, źle skończy. Nie ukrywam, parę razy użyłem sformułowania po polsku na sędziego, jak byłem zły za faul, e, ale niestety w pewnym momencie również weszła taka reguła w N B A, jeżeli e, jest komentarz do sędziego w, w obcym języku, to, to sędzia ma prawo podyktować faul techniczny, no i tak zwanych parę dachów złapałem. E, I, i jest to, że tak powiem, no, człowiek się uczy bardzo szybko na błędach, więcej się to nie powtórzyło, ale, ale ogółem miałem bardzo dobre relacje z sędziami. Samo to, że potrafiłem zapamiętać prawie każdego sędziego z parkietu, a, a, a również sędziowie znali moje imię, to było dla mnie to dużym, że tak powiem, takim przywilejem i